Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Zapraszam Was na test kebaba. 84 300 chyba, coś takiego. Wejherowo. Taka laga. Kurwa, waży trochę, powiem Wam, że troszeczkę waży. Za 29 zł kurczak rolo. Wgryzłem się. Zajebiście przypieczona. Zajebisty sos ostry. I czuć ten czosnek. Czosnkowy też zajebisty. Kurde. Nie wiem. Dobra, na razie nie będę oceniał. Ostry pali. A jak mnie pali, to musi być naprawdę ostry. Czaisz. Wgryzłem się w mięsko. Dobrze doprawione. Zajebisty placek. 180 gram mięsa. Zaraz wydam wyrok. Ogólnie to była też karkóweczka. No, ten kebab, no powiem wam, że jest wart swojej ceny. Czekałem na niego trochę, ale dużo ludzi w lokalu było, wiecie. Nie zawsze jak jest dużo ludzi w lokalu, to jest coś dobrego. Ale tutaj trzeba przyznać, że ten kebab jest kurwa bardzo dobry. Jak ten kebab się nazywa?
Sorry. 84-200, Brzeźnicka 12C na Nanicach. Pozdrawiam ogólnie całe okolice. Wejherowo. No i okolice wiadomo. Czekałem trochę na niego, ale było warto. Jadłem lepszego kebaba. Powiem wam, że jadłem. Jadłem lepsze kebaby. Na pewno ten kebab nie zaszusza. Ale jeżeli chodzi o rozmiar, to jest zajebisty rozmiar, bo w takiej cenie ostatnio jak dostałem kebaba koło dworca w Wejherowie, robią też tam pizzę <laughs> i burgery. Nie będę może tutaj antyreklamy robił, ale zrobili kurwa takiego kebaba, którego nie wiem, na 4 gryzy i też płaciłem 27 albo 28 zł. Jeżeli miałbym to porównać do tego kebaba, to ten kebab no z 5 dych chyba powinien kosztować. U nich to ze stówę może i nawet, nie? Widziałem, że dużo ludzi jest zachwyconych tym kebabem, że też dość często, sorry, ale normalnie aż się kurczak rozpływa w ustach. <laughs> Dużo ludzi jest zachwyconych tym kebabem. Często im się mięso kończy przed godziną zamknięcia. No i wcale się nie dziwię. No naprawdę. Ja lubię kebaby. Jadłem ich no naprawdę dużo. W różnych miejscach. Zajebiste mają ciasto tutaj, wiecie? Co najważniejsze, ten kebab nie zasusza. Ej, może to jest tak, że ja byłem głodny i wiesz, jak człowiek głodny, to wszystko dobre, nie? Nie, no tutaj tak nie jest. Mogę was zapewnić, że naprawdę warto. Choć spróbować, no jest warte to na pewno swojej ceny. Waży trochę ten potworek. Mini, mini olbrzym. Dobra, bez zbędnego przedłużania. Pozdrawiam wszystkich. Jak macie jakieś fajne miejsca tutaj w okolicy, to chętnie się przejdę i przetestuję. Bo czemuż by nie. Pozdrawiam wszystkich. Tutaj nad rzeczką kebabik jedzony. Pozdro, wariat. Do zobaczenia.